Jestem anestezjologiem, także y, oczywiście ktoś może powiedzieć, że rangę znieczulenia nadmiernie podnoszę, ale prawda jest taka, że to rozwój anestezjologii i rozwój technik znieczulenia umożliwił rozwój chirurgii. Operacje przeprowadzano w zasadzie od zarania dziejów, natomiast ze znieczuleniem było znacznie gorzej. Pacjenci do drobnych zabiegów oczywiście nie wymagają dużego znieczulenia albo nie wymagają znieczulenia wcale. Niestety im większa operacja, tym rola anestezjologa i znieczulenia coraz większa. I wiele operacji nie byłoby możliwych, gdyby nie rozwój anestezjologii. Najogólniej mówiąc, znieczulenie dzieli się na ogólne i przewodowe. Znieczulenie ogólne no to jest znieczulenie całego człowieka, znieczulenie, tak zwana narkoza. Podajemy leki usypiające, podajemy leki znieczulające, podajemy leki zwiotczające. Możemy podawać drogą wziewną, to jest przez drogi oddechowe, lub dożylnie, poprzez założony wenflon. Znieczulenie przewodowe, czyli znieczulenie jakiegoś fragmentu człowieka. Możemy znieczulić nerw, możemy znieczulić korzeń, możemy znieczulić wiele nerwów. Rozwój ultrasonografii umożliwił stosunkowo precyzyjną identyfikację różnych nerwów przebiegających w człowieku i pozwolił na rozwój tych technik znieczulenia. Oczywiście nie jest to łatwe, nie jest to proste, ale to ciągle jest możliwe. Oczywiście nie do wszystkich operacji. To, to muszą być operacje właśnie zlokalizowane w jakimś fragmencie. Potocznie uważa się, że znieczulenie przewodowe jest mniej obciążające niż ogólne. No jest to swego rodzaju mit, można powiedzieć, ponieważ to zależy tak naprawdę od rozległości operacji. Jeżeli operacja będzie rozległa, musielibyśmy znieczulić wiele nerwów, podać bardzo dużą dawkę leku znieczulającego, no to oczywiście to bezpieczeństwo tracimy wtedy. Wtedy lepiej jednak znieczulić ogólnie. Znieczulenie ogólne w, te, w dzisiejszych czasach jest dość bezpieczne. Mamy techniki monitorowania. Pacjent jest uśpiony, ale cały czas go monitorujemy. Monitorujemy E K G, monitorujemy tętno, monitorujemy wysycenie tlenem krwi, także nie, nie dojdzie do żadnego niedotlenienia. Reagujemy na pewne reakcje organizmu, podajemy większą dawkę lub mniejszą, dobieramy do, indywidualnie do pacjenta, do wieku, do wagi, no i oczywiście do rozległości operacji. Znieczulenie ogólne jest na pewno znieczuleniem z wyboru przy operacjach rozległych, na klatce piersiowej, w jamie brzusznej, w Kiedy trzeba otworzyć czaszkę, no to raczej trzeba tego człowieka uśpić całkowicie, zastosować znieczulenie ogólne. Chociaż można te techniki połączyć również z znieczuleniem przewodowym. Wtedy osiągamy szereg korzyści. Możemy podawać leki przeciwbólowe, możemy zmniejszyć dawki leków właśnie podawanych ogólnie, także te techniki również się miesza. Natomiast jest, jeżeli mamy operację żylaków, jeżeli mamy operację przepukliny, jeżeli mamy wycięcie jakiejś zmiany na skórze, no to wystarcza znieczulenie przewodowe, czasami wystarcza nawet znieczulenie miejscowe. Kiedy lekarz wykonujący zabieg ostrzyknie miejsce operowane lekiem miejscowo znieczulającym. Czasami my do tego dokładamy właśnie coś dożylnie, coś przeciwbólowego, coś lekko nasennego, ponieważ no, znieczulenie to w zasadzie chodzi o zniesienie bólu. Ale do tego zniesienia bólu my często dokładamy jeszcze lek nasenny, żeby chory przespał spokojnie operację, a także dokładamy czasami lek zwiotczający mięśnie, żeby ułatwić chirurgowi operację. No bo chory, który będzie napinał mięśnie, no to będzie się bronił, nawet jeżeli będzie uśpiony, będzie się bronił wtedy odruchowo i wtedy operacja no, jest niemożliwa, bo chory ucieka ze stołu. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, że najpierw podajemy lek usypiający, a dopiero potem zwiotczający. Pacjenci boją się znieczulenia, yy, boją się operacji, no ale z operacją się godzą, no bo przyszli ratować swoje zdrowie. Natomiast znieczulenie troszeczkę budzi pewne obawy. To jest pokłosie znieczulenia eterowego troszkę, które w dawnych czasach, jeszcze może nie tak dawnych, trzydzieści czterdzieści lat temu jeszcze w Polsce takie znieczulenie eterowe przeprowadzano. Na czym ono polegało? Otóż stosowano maskę i chory wdychał opary eteru. Na tą maskę lekarz po prostu nakrapiał eter, pacjent wdychał i zasypiał. W momencie, kiedy zasnął głębiej, można było przeprowadzać operację, no ale wtedy przestawał oddychać. Jak przestawał oddychać, nie wdychał eteru, zaczął się budzić. No budził się i to z, z uczuciem duszności, no bo miał maskę na, na twarzy. No zaczynał rozpaczliwie chwytać powietrze, zasypiał. I tak niestety te operacje troszkę trwały i tak wyglądały. W dzisiejszych czasach, żeby się nie wybudzić z narkozy, no to nie, to nie ma takich przypadków. Z narkozy zawsze się wybudzimy.